Dzień dobry Państwu. Witam na nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Nowa Brzeźnica. Sesja dzisiejsza zwołana jest na wniosek pana wójta Gminy Nowa Brzeźnica, skierowany pisemnie do przewodniczącego Rady Gminy w dniu 13 maja bieżącego roku. Witam szanowną Radę, witam pana wójta, pana sekretarza, pana inspektora Józefa. Przedstawię, aha, jeszcze <clears throat> na początek oczywiście stwierdzam prawomocność, bo na 15 radnych obecnych jest na sali 13 radnych, więc wszystkie uchwały dziś podjęte będą prawomocne. Przeczytam proponowany porządek obrad dzisiejszej sesji. Proszę Państwa, przedstawia się następująco. Otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności, przedstawienie i przyjęcie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad, trybu udzielania oraz sposobu rozliczania dotacji celowych na dofinansowanie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków z budżetu gminy Nowa Brzeźnica. Punkt czwarty. Zakończenie sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku obrad, proszę o przegłosowanie. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Za 13 radnych. Porządek obrad został przyjęty. W związku z powyższym przechodzimy do punktu już trzeciego, bo dwa pierwsze mamy już za sobą, czyli to jest podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad, trybu udzielania oraz sposobu rozliczania dotacji celowych na dofinansowanie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków z budżetu gminy Nowa Brzeźnica. Ja przeczytam treść proponowanej uchwały w tej sprawie. Jest to uchwała nr 76/14/25 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 21 maja 2025 w sprawie określenia zasad, trybu udzielania oraz sposobu rozliczania dotacji celowych na dofinansowanie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków z budżetu gminy Nowa Brzeźnica. Na podstawie artykułu 7 ust. 1 punkt 1 i 3, artykułu 18 ust. 2 punkt 15 oraz artykułu 40 ustawy, ustęp 1, przepraszam, ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym wraz z wszystkimi przypisami uchwala się, co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Określa się regulamin udzielenia oraz sposobu rozliczania dotacji celowych na dofinansowanie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków z budżetu gminy Nowa Brzeźnica, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Paragraf 3. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto z Państwa radnych... Czy są jakieś pytania do tej uchwały jeszcze?
Jeżeli nie ma, to kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały, proszę o przegłosowanie. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Za 13 radnych, uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję za głosowanie. Proszę Państwa, to był jedyny punkt dzisiejszej sesji nadzwyczajnej, czyli ostatni punkt czwarty, zakończenie sesji, ale zanim zejdziemy, że tak powiem, z wizji, to jeszcze chciałem powiedzieć być może do mieszkańców, którzy nas oglądają albo będą oglądali, że w tej sprawie tej uchwały regulamin jest stworzony i proszę się kontaktować z panem inspektorem Piotrem Skorupskim, tak? Jeżeli Państwo nas oglądają lub będą oglądali. Wszystkie szczegóły będą na stronie internetowej Urzędu Gminy i na fanpage'u na Facebooku. Czasu jest niewiele, więc stąd ta informacja, żeby Państwo mogli jak najszybciej sobie do tego przystąpić. To tyle, zamykam dzisiejszą sesję Rady Gminy Nadzwyczajną. Dziękuję bardzo za przybycie. Spotykamy się.